Rozmawialiśmy wcześniej, Jacku, między innymi o tym, czy warto się porównywać z innymi. A ja chciałem zapytać, jak z kolei doceniać swoje osobiste doświadczenie, swoją indywidualną drogę i jak istotne to jest.
Jak doceniać?
Czyli robię coś i na ile faktycznie powinienem być świadomy tego, że to, co robię, to jest dobre, to jest wartościowe, bo czasami wydaje mi się, wiele osób podąża drogą dobrą, właściwą drogą, natomiast przez porównywanie się z innymi te osoby mogą czuć się mniej wartościowe, więc jak powinny podejść do tej sytuacji, żeby faktycznie docenić to, co robią, żeby znaleźć w tym wartość, kiedy faktycznie jest to wartościowe.
Co, no to jest chyba mocno korespondujące w ogóle z poczuciem własnej wartości, tak? Mówi się poczucie własnej wartości, czyli nasze poczucie dotyczące naszej wartości. Nie poczucie cudzej wartości, tylko naszej. Że to poczucie wartości wiąże się z pewnej dojrzałości życiowej. No właśnie z tego, że człowiek jest świadom tego, co robi, jak robi, dlaczego tak robi. Znaczy, że wie w ogóle, dlaczego jest w tym miejscu, w którym jest. Tak? Jeżeli jest lekarzem, to wie, dlaczego jest lekarzem, jeżeli jest agentem nieruchomości, to wie, dlaczego jest agentem nieruchomości. Nie jest tak, że po prostu stał się niechcący, bo któregoś dnia przeczytał w gazecie ogłoszenie, odpowiedział, 20 lat minęło i on ciągle sprzedaje nieruchomości, ale tak naprawdę równie dobrze mógłby samochody albo inne rzeczy, tak? Że człowiek jest świadom swoich wyborów, w ogóle swojego życia, co jest chyba bardzo trudne. Takie rzeczy się na ogół odkrywa na szkoleniach z rozwoju osobistego. Idzie się na szkolenie i tam jest czas na zatrzymanie się i zadanie sobie kilku pytań. Czasami to są bardzo proste pytania. Czy twoje życie jest, czy ścieżka twojego życia jest ścieżką twojej duszy tak naprawdę, tak? Czy idziesz w zgodzie ze sobą, ze swoimi wartościami? A w ogóle jakie są wartości, które cię wspierają w życiu? Albo jakie masz przekonania, które cię wspierają? Czy masz w ogóle wspierające przekonania pod tytułem robię wartościową rzecz, bo to jest przekonanie. I czy ludzie mają jakąś taką miarę, żeby powiedzieć, to co robię jest wartościowe. Jest taka opowieść, jak człowiek idzie brzegiem morza i wrzuca ostrygi do wody. Morze wyrzuca ostrygi, on nie wrzuca, no, żeby one nie zginęły. No ale wrzucił 4 czy jedno, a morze wyrzuciło 10. I jakiś obok idący człowiek mówi, po co pan to robi? Przecież jak pan wrzuci jedną, to jest bez znaczenia, bo morze wrzuciło 4 czy tam 10, tak? To nie ma w ogóle znaczenia, co pan robi. A on mówi, dla tej jednej ostrygi to ma znaczenie.
No i to jest odpowiedź na pytanie, co w życiu robić. No to, co chcemy robić, nawet jeżeli to robimy dla jednej osoby.
Mhm.
Bo dla tej jednej osoby, być może na sali siedzi 100 osób, a my mamy wykład o życiu. I być może 99 osób wyjdzie z poczuciem, że no, dobry wykład, tak, nic nowego nie powiedział. A jedna wyjdzie z poczuciem, że to jej zmieniło życie i może się okazać, że to poczucie sensu tego, co robimy, jest oparte na tej jednej osobie, że dla tej jednej osoby to miało znaczenie. Ja pamiętam, że kiedyś powiedziałem takie zdanie, <laughs> mogłoby pewnie oznaczać brak pokory, ale co innego miałem na myśli, że ja nawet gdybym miał wystąpić do pustej sali, to powiem ten wykład tak samo jak zawsze, dla samego siebie, żeby być w zgodzie ze sobą.
Mhm.
Tak? To jest trochę tak, jak aktor wychodzi na scenę i gra setną sztukę albo dwusetną od premiery. A ludzie, którzy są na sali, mają poczucie, że on gra premierę, że to jest po prostu takie zaangażowanie, jakby on dopiero teraz dawał z siebie wszystko, a on gra dwusetny raz. I potem widać miarę i wielkość tego aktora. Także, że on tak naprawdę robi to dla ludzi, ale robi to dla siebie. Jest lojalny w stosunku do siebie, do swojego świata, do właśnie swoich wartości.